A więc kochani, Londyn żyje i ma się dobrze. Są już otwarte sklepy. Oczywiście nie wszystkie, ale większość sklepów jest już otwarta. A więc skoro sklep jest otwarty, to ja sobie kupiłem bluzę NASA. Chciałem ją kupić jeszcze przed pandemią, ale nie zdążyłem, więc postanowiłem sobie ją teraz kupić. Kochani, ja teraz zmierzam w stronę Tamizy, dlatego że będę dzisiaj szedł na London e, Bridge, e, czyli ten słynny most w Londynie. Ja na niego się wybieram trzy miesiące, a wybrać się nie mogę, więc postanowiłem, że dzisiaj, że dzisiaj ostatecznie idę tam. Ale słoneczko. A więc jest ten słynny, piękny widok. Big Ben to... <laughs> Nie, no jest słonecznie, jest fajnie. Super, po prostu super. Kocham to miejsce. Zaraz ktoś będzie narzekał, że pokazuję jedynie to miejsce. Big Ben, Tamizę, e, London Eye. No i e, też National Gallery. Kochani, i za jakiś czas e, będę szedł nagrywać e, daily vlog obok British Museum. E, na starym kanale był vlog. Jeju, był vlog z British Museum, ale na tym kanale nie ma, więc muszę to zrobić. I jeszcze staram się, aby dotrzeć na Wembley, bo chciałbym wam pokazać. Byłem już raz na Wembley, ale nic nie nagrałem. Ten widok na Big Ben, jak byłem młodszy, no jak byłem praktycznie dzieckiem jeszcze, to oglądałem Nie ma to jak statek. No i jak oni byli w Londynie, to nie pamiętam, ale chyba ten widok był właśnie na Big Ben. A jeżeli nie było, to nie wiem e, skąd mi to przyszło na myśl, że był. Może i był. Nie wiem, nie wiem. Musiałbym obejrzeć sobie odcinek e, Nie ma to jak statek, jak byli tutaj w Londynie. Oczywiście to jest e, serial i tak naprawdę mogliby być w studio w U S A, co nie? Nie wiem, jak to było wszystko kręcone. Nie zastanawiało mnie to. Nigdy.
Ale nie ma to jak statek był naprawdę fajny. Tak samo jak nie ma to jak hotel. Nie ma to jak hotel e, miał swój klimat. I e, ostatnio miałem ochotę sobie obejrzeć jakiś odcinek, tak? Mam dwadzieścia dwa lata, ale miałem ochotę sobie obejrzeć jakiś odcinek. Nie ma to jak hotel, a nawet nie ma to jak statek. Kochani, nagrywam tą podstawową aplikacją w telefonie, ponieważ ta aplikacja, którą kupiłem, usunąłem w tej chwili, ponieważ coś się stało. Po prostu był biały ekran i nic nie było widać. Zapłaciłem dwadzieścia złotych za nią. A działa jak... Ach. No jakość w tamtej aplikacji, tak, nagrywania jest naprawdę świetna, o wiele lepsza niż na tej podstawowej, ale działa okropnie. No to ja sobie idę. O. Jak kiedyś wyjadę z Londynu i zostaną te wszystkie daily vlogi na kanale, właśnie tutaj stąd, no to będzie co oglądać, no nie? Pokazuję wam moje życie. Dzisiaj byłem w sklepie, na spacerze, no a teraz sobie tutaj przyszedłem. Idę sobie tutaj do takiego fajnego parku. Trochę mnie smuci, że kolejny daily vlog będzie ze słabszą jakością e, obrazu, ale, ale, ale na następnym daily vlogu i już na kolejnych e, ta jakość będzie o wiele lepsza, ponieważ jak wrócę do domu, to sobie tą aplikację ponownie pobiorę, bo będą wtedy ustawienia fabrycznie. Jeju, jak tutaj ludzie krzyczą, jak te dzieci krzyczą. W ogóle jak dorośli rozmawiają, to tak krzyczą, no masakra, no serio, masakra. No cóż, metropolia. I jeszcze raz, jeszcze raz na kanale London Eye. <laughs> A tam właśnie widać Big Ben. Biedny, dalej w naprawie. Kochani, a jeśli byście chcieli odcinek w jakimś parku, no to oczywiście taki odcinek mógłbym zrobić, mógłbym wam pokazać park, a znam naprawdę bardzo fajny park, który by wam się spodobał. Ja już tam na starym kanale pokazywałem ten park, ale chciałbym jeszcze raz pokazać, dlatego że tak samo jak nie ma paru rzeczy na tym kanale i teraz to pokazuję, ponieważ muszę mieć wszystko uchwycone, no nie? O, tutaj nawet, że zobaczcie, płynie sobie, płynie sobie takim stateczek czy coś takiego.
No. Tak samo ten widok musi być uchwycony na moim kanale. Chcę mieć po prostu, wiecie, kiedyś niezłe e, wspomnienia. No. Kochani, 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 dziękuję za obejrzenie tego kolejnego Daily Vlog i co? No do zobaczenia na kolejnym Daily Vlogu, czyli po prostu jutro.